Panie i panowie, ja jestem Kulturalny Wilk, a to jest Battlefield Hardline. Zapraszam!
Napatrzcie się na nasz wspaniały kraj, póki możecie, drodzy przyjaciele. To ostatni ładny widoczek, jaki was czeka póki co. Nicolas Mendoza. Cholera. Facet taki jak ty musiał coś ostro zjebać, żeby tu wylądować.
Paluszek ze spustu.
Lepiej niech pan zabezpieczy tę broń, zanim jeden z pańskich przyjaciół ją sobie przygarnie.
Miło mi, kiedy brudni gliniarze trafiają do mojego autobusu. To mi przypomina, że system działa. Miłej jazdy, detektywie.
Miami, Floryda. 3 lata wcześniej.
Dobra, jesteśmy na miejscu.
Puk, puk.
A, to nie zajmie dużo czasu. To jak, puszkujemy tych kolesi i lecimy na lunch?
Jasne, dobra. Znam niezłą kubańską restaurację tuż za rogiem.
Kubańską? Jezu, Nick, teraz grasz w pierwszej lidze. Stać cię na coś więcej niż fasolę z ryżem.
Poważnie? Fasola z ryżem? Stary, ja będę zamawiał.
To taki pomysł. Ja wybiorę miejsce. Ha? Obiecuję, na zawsze odpuścisz sobie wcinanie bananów.
O czym ty gadasz?
Teraz ty prowadzisz, dobra? Robimy tak. Wchodzimy ostro i zdejmujemy klienta, zanim ktokolwiek zdąży choćby pomyśleć o wyciąganiu klamki.
Wiem, już to robiłem.
Ale akurat nie ze mną. W porządku, wchodzimy. Zrób groźną minę, młody.
Policja! Wchodzimy! Policja!
Nikt się, kurwa, nie rusza!
Trzymać ręce tak, żebym nie widział!